Tyberiusz Kowalczyk w czwartek opuścił szpital. Trafił tam w sobotę w wyniku nieszczęśliwego wypadku. Podczas charytatywnego turnieju piłki nożnej w Świdnicy popularny Tyberian poczuł nagle ogromny ból.
Kontuzja dosyć przykra, oderwany mięsień czworogłowy, pauza na dosyć długo. No ale to jak mówię, no lekarze stanęli na wysokości zadania tutaj w naszym legnickim szpitalu, chociaż opinie były różne, mówię, odradzali mi. Jestem mega zadowolony tutaj z ordynatora, w ogóle ze wszystkich lekarzy i z obsługi tutaj, których spotkałem, naprawdę przyłożyli wszelkich starań i mam nadzieję, że jeszcze wrócę na salę.
Prognozy mówią, że rehabilitacja może trwać nawet pół roku. Były strongman, który ostatnio brał udział w walkach MMA Federacji FEN, się jednak nie poddaje, ale niewykluczone, że będzie musiał zakończyć sportową karierę.
Serce jest za to, żebym chciał walczyć, tak? Zobaczymy, co tutaj lekarze powiedzą później, tak, żeby gdzieś tej nogi dalej nie uszkodzić, ale już internet przestudiowałem, widziałem, że nie tacy zawodnicy wracali po takich kontuzjach, więc wszystko tutaj jest przede mną. Tak, tylko mówię, no na pewno ciężka praca rehabilitacyjna tutaj dla rehabilitanta będzie, tak, który będzie musiał się podjąć. To będzie nade mną pracował też na pewno jeden z rehabilitantów, Tomek Struzik, zna się na robocie, więc ja też tutaj jemu ufam.
Tyberiusz planował swoją kolejną walkę na czerwiec tego roku. Z powodu kontuzji te plany trzeba jednak zmienić.
To jest tylko zerwany mięsień, nie urwana noga i tak dalej. Ludzie się sobie radzą. Pieniążki na meczu charytatywnym właśnie dla gościa, którego zbraliśmy, był sparaliżowany od pasa w dół i on pocieszał nas, więc to nie ma tragedii, tak? No, wrócimy silniejsi, nigdy się nie poddajemy.
Przypomnijmy, że Legniczanin jest mistrzem Polski i Europy w zawodach strongman. Ostatni raz w 2017 roku stoczył swoją walkę w klatce i przegrał wtedy z Mariuszem Pudzianowskim.